Dzień dobry drodzy widzowie, dzisiaj spotkaliśmy się w wyjątkowym miejscu dla mnie, bo w miejscu, w którym kiedyś tętniło życie i produkcja rolet, a spotkałem się, spotykam się z gościem, którym, z którym współpracuję już dobre kilkanaście miesięcy. Robimy coraz to ambitniejsze projekty i przy takim ambitnym się spotykamy. Ze mną współwłaściciel firmy G M Montaże. Partnerem tego kanału jest firma Oknario Home. Grzegorz Zając.
Tak jest.
Witamy Grzegorzu na kanale jeszcze raz, Ojca Okienko.
Cześć.
Także dzisiaj bym chciał z Tobą poruszyć kilka tematów takich y, dla nas może prostych, ale jak to ktoś mądry zauważył, często dla nas wydaje się coś proste, ale dla człowieka, który raz w życiu po prostu buduje dom i szuka okien, może to się wydawać y, po prostu czarną magią. Więc może na początek, y, czy uważasz, że ciepły montaż, powiem w cudzysłowie, ciepły montaż jest potrzebny? Mówię ciepły montaż w cudzysłowie, dlatego że często to pojęcie jest mylone, bo ciepły montaż to jest pojęcie potoczne i tutaj mówię głównie o montażu szczelnym, prawidłowym. Czy on jest w świetle muru, czy w świetle ocieplenia, to już nie ma znaczenia, ale czy montaż tak zwany prawidłowy, szczelny jest twoim zdaniem potrzebny? Czyli, czy, czyli mówiąc kolokwialnie dla tego Kowalskiego, czy ciepły montaż jest potrzebny, czy to jest po prostu oszustwo?
Tu nie ma innej odpowiedzi, tylko i wyłącznie tak, e, dlatego że dzisiejsze standardy e, jakościowe, stolarki, standardy e, energooszczędności budynków, one tego po prostu wymagają, tak? To wynika wprost z obliczeń cieplnych budynku i, i, i oferowanie na dobry, e, oferowanie montażu, który jest montażem zwykłym na pianę, to już dzisiaj nie wchodzi w grę. Tak naprawdę szczelny montaż powinien być standardem na chwilę obecną.
Tak, tak też mówi, mówią wytyczne I T B, że gdzieś tam okna muszą być zamontowane szczelnie i żeby je zamontować szczelnie, to faktycznie no, trzeba czymś uszczelnić. Możemy to, my to najczęściej robimy na dwa sposoby, czyli na...
Albo TYTAN WINS, albo taśmy y, paroprzepuszczalne i paroszczelne.
Co twoim zdaniem, czy jakiś z tych montaży ma przewagę, albo który wolisz?
Generalnie to wszystko zależy od warunków atmosferycznych, które, które panują. Na pewno y, przy silnych opadach deszczu trudno jest y, pracować na systemie TYTAN WINS, dlatego że często ta woda ścieka po ścianie i jeżeli ten WINS nie zwiąże, tak po prostu spływa nam razem z, razem z wodą, więc tak naprawdę i do taśmy przy, przy szczelnym montażu też nie powinno się tego kłaść przy, przy, przy złych warunkach atmosferycznych, natomiast to zależy, jaką ktoś ma dokładność, nie? Taśmy są troszeczkę prostsze w mojej ocenie do zrobienia jak TYTAN WINS, tak? E, dlatego, że tutaj wycinamy sobie pianę w kącie, wyklejamy sobie ładnie po murze i ta taśma mimo wszystko gdzieś tam idzie nam w linii. E, to, co ostatnio do Ciebie wysyłałem zdjęcie, nie zmieniliśmy ten standard e, pracy przy systemie WINS, więc e, dodatkowo oklejamy nie tylko stolarkę, ale też Też mur, dlatego że chcemy, żeby ten klient jakby oprócz tego, że to są jakieś zakrywane prace, tak, no mimo wszystko do tego czasu, żeby widział, że ta praca jest wykonana po prostu jakościowo, że oprócz tego, że mówiąc potocznie zamarzymy sobie tą piankę, to zrobimy to w sposób taki, który gdzieś tam też cieszy oko.
Mhm. Tak, jest na pewno to estetyczne, więc tutaj mam nadzieję, że nasi widzowie, moi widzowie widzieli to przynajmniej na Instagramie, bo to wrzucałem.
Tak jest.
Także to jest, to jest fakt. Czy mm, może teraz krok dalej, bo całkiem niedawno gdzieś tam zacząłem współpracę z firmą Mesenburg. To jest bardzo duża firma niemiecka, która bardzo mocno chce promować system Trioterm. Ja jestem za tym systemem. System Trioterm, nie wiem, czy go znasz, to jest system montażu w świetle ocieplenia z użyciem systemowych belek i na rynku niemieckim to już jest, się robi powoli standardem. U nas to jeszcze raczkuje, nie jest to tak popularne. Uważasz, że to jest ten kierunek, w którym pójdzie stolarka?
Myślę, że zdecydowanie. No mamy już za sobą co najmniej kilkadziesiąt realizacji e, montażu na ciepłej belce montażowej, więc jakby ten system jest systemem tożsamym, natomiast tutaj e, no na tą chwilę nie mogę się wypowiedzieć o jakości czy tam parametrach technicznych, bo tego systemu stricte nie znam produkcji Messenburga, natomiast no, w przyszłości to niedalekiej na pewno, na pewno to jest dobry kierunek na, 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 na montaż stolarki, czyli wysunięcie się o grubość dokładnie ramy w warstw-, w warstwę ocieplenia.
Czy jakbyś tak miał podpowiedzieć teraz klientowi, który szuka odpowiedzi, co zrobić, czy zamontować w świetle muru, czy w świetle ocieplenia, to już wiemy, że to jest dobry kierunek, ale co mu to da realnie?
To na pewno ma wpływ i to niebagatelny na niwelowanie liniowych mostków termicznych, które występują dookoła okna. Tak? To są e, miejsca, w których, czy tak zwane złożenia, czyli rama, mur, gdzie mamy największe straty ciepła. Tak? To są, to są po prostu punkty, na które trzeba zwracać uwagę, coś, co procentuje w przyszłości zyskami na, na po prostu na energii, którą musimy zużyć do ogrzania czy klimatyzacji domu. I jakby w mojej ocenie, to też zależy jakby od, od portfela klienta, wiadomo, nie? No bo to jest system, który jest droższy w montażu, ale jeżeli kogoś jest na to stać, to nie warto na tym po prostu oszczędzać.
E, dobra, więc y, idąc dalej, jeżeli chodzi o system Mesenburga, no to to już Ci mogę powiedzieć, że już y, powoli będziesz się dokształcał, bo mam dla Ciebie taką paczkę startową, bo e, moje główne grupy, czyli Ty i ekipa Wiesia, dostaną takie paczki startowe, żeby się w tych tematach trochę podszkolić, więc na pewno będziemy już niedługo jakieś realizacje razem robić. I teraz, jeżeli już dojdziemy do takich realizacji, to jestem ciekawy, co Ty sądzisz na przykład, jak rozwiązać problem przesłon okiennych, no bo często klienci o to pytają, no bo jednak jak wysuniemy okno takie osiem do dziesięciu centymetrów światła ocieplenia, to ta przesłona już nie oprze nam się o nadproże. I co wtedy na przykład?
Zgadza się, ale e, istotna jest e, ta przestrzeń pomiędzy puszką a murem, którą w mojej ocenie należy wypełnić wprost styrodurem, tak?
Mhm.
I samo e, zakotwienie e, puszki wykonać przez no, kątownik stalowy, tak? W ten sposób.
Okej. Czyli można to zrobić. Ty dać ewentualnie, bo ja też myślę o ociepleniu, ale w przypadku dzisiejszych nowoczesnych domów, gdzie większość to są żaluzje fasadowe, no to ten problem, jak w przypadku na przykład rolet, mo-, może być mniejszy, no bo roleta ma puszkę osiemnaście na osiemnaście i, i to może być problemem ten gigantyczny styropian, który trzeba będzie użyć, tak, żeby to...
No, dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Natomiast y, y, nie jestem pewny, nie, czy istnieją jakieś katalogowe rozwiązania. Jeśli takie istnieją, to na pewno do nich dotrzemy i będziemy to robić w standardzie takim, jak, jak należy.
Okej, więc to, to jest bardzo fajnie, że do tego wspólnie dążymy. I jeszcze na koniec możemy, mogę Ciebie podpytać jeszcze patrząc na dzisiejsze nasze realizacje. Jak uważasz, w którym kierunku w ogóle podąża takie budownictwo jednorodzinne, no bo jednak my jesteśmy dosyć blisko tego, tego klienta indywidualnego, no bo ja pamiętam, jak zaczynałem w tej branży, to było no, już prawie osiemnaście lat temu, no to te domy były raczej mniejsze i te okna były małe. Dzisiaj trendem są duże okna trójkątne. Czy widzisz coś, coś jeszcze nowszego, co, co staje się standardem?
Myślę, że, myślę, że ogólnie dzisiaj rozmowa o oknach to nie jest do końca rozmowa o oknach, ale jak to gdzieś tam kiedyś fajnie przeczytałem o elementach architektury okiennej. To są już w dużej mierze nawet nie proste okna z klamką, tylko urządzenia, bo dysponujemy techniką, która pozwala otwierać H S-y automatycznie, tak, otwierać okna automatycznie, gdzie dotykamy po prostu przycisku i nawet okno rozwierno-uchylne się otwiera. Także to jest szalenie ciekawy kierunek, w którym idzie ta stolarka i ogólnie ta branża. I, i, i myślę, że takim kierunkiem na, w tych czasach, w których jesteśmy tej branży, jest docieranie do klientów indywidualnych, e, praca jakby na tej architekturze okiennej, gdzie mamy duże przeszklenia, e, glass cornery, tak, coś co tam się trafia u nas dzisiaj często, gdzie będziemy mieli być może w niedalekiej przyszłości e, zalew H S-ów otwieranych przez automat. E, no dzisiaj jest to na tyle rozwiązanie wadliwe w mojej ocenie, dlatego że samo otwarcie tego skrzydła trwa bardzo długo, pomimo tego, że jest to automat, no trwa to po prostu długo. Być może jest to podyktowane ciężarem, być może jest to podyktowane mocą tego silnika, tego nie wiem, no w każdym bądź razie w mojej ocenie nie spełnia to do końca takich e, e, oczekiwań klientów. E, I, i, i to, co tam rozmawialiśmy, nie? Te duże przeszklenia, one będą dominować. One będą dominować, a jeżeli będą dominować duże przeszklenia, no to coraz większy nacisk będzie na to, żeby redukować ten współczynnik przenikania ciepła, bo jeżeli okna będą stanowiły większość powierzchni e, ścian, tak, no to radykalnie będą wpływać też na, na te straty ciepła, tak, bo jednak współczynnik przenikania ciepła w całości ściany, a okna jest drastycznie inny.
Tak, no i tak naprawdę dzięki temu będzie można albo oszczędzać, albo zyskiwać. I tym y, małym niedopowiedzeniem y, zostawimy Was y, z naszym y, kanałem i z naszą rozmową.
Tak jest.
Teraz już wiecie, dlaczego montaż y, okien jest tak ważny i dlaczego on powinien być prawidłowy w każdym przypadku i w którym kierunku podąża nowoczesne budownictwo i cała technika okienna razem z OKNARIO, G M Montaże i Ojcem Okienko. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.
Cześć.
Cześć!